Witam Państwa, witam naszych czytelników, naszych telewidzów. Dzisiaj naszym gościem jest Grzegorz, poseł Grzegorz Napieralski, Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu, witam serdecznie.
Dziękuję, panie pośle, że przyjął pan nasze zaproszenie na finiszu kampanii.
Do was zawsze z przyjemnością.
<laughs> Panie pośle, dzisiaj mamy taki, a nie inny dzień, finisz kampanii, ale czy jest pan przesądny? Bo
Czasami tak, tak, jak widzę czarnego kota.
trzynasty piątek.
A to akurat nie. Dlatego, że trzynasty piątek zawsze był dla mnie szczęśliwy. Jak pamiętam, co się nie wydarzyło trzynastego w piątek, zawsze było dla mnie pozytywne. Naprawdę. I, e, i kiedyś nawet zacząłem czytać o tym trzynastego, dlaczego ten trzynasty i dlaczego piątek. No, oczywiście tych historii jest bardzo wiele. Jedna taka z najciekawszych to oczywiście, że to był czas, kiedy papież wydał rozkaz zamordowania zakonu templariuszy, za to, za ich bogactwo, więc no, no, ale ja akurat do piątku trzynastego nie mam żadnych jakichś uprzedzeń, natomiast jak czegoś zapomnę w domu i wrócę się, to siadam i liczę do dwunastu. Tak więc, <laughs> tak więc to mam.
Jednak. A co panu podpowiada intuicja, a co umysł, jeśli chodzi o wynik niedzielnych wyborów?
Intuicja i to, co wydarzyło się na ulicach miast, miasteczek tutaj mojego okręgu wyborczego, podpowiada mi zwycięstwo opozycji. I powiem dlaczego. Dlatego, że porównuję moją kampanię teraz i kampanię sprzed czterech lat. Widać bardzo dużą zmianę nastawienia do, do Koalicji Obywatelskiej, w ogóle do opozycji. Po pierwsze, co mnie bardzo zaskoczyło i bardzo pozytywnie, bardzo duża mobilizacja. To znaczy, że ludzie sami podchodzili, na przykład jak mieliśmy z, z swoją grupą przerwę w rozdawaniu na przykład ulotek i usiedliśmy sobie na przykład, żeby coś przekąsić czy napić się, no to ludzie nawet do stolika podchodzili. Panie Grzegorzu, proszę o wygraną, my idziemy na głosowanie, musicie wygrać.
Może to pan przyciąga bardziej?
Nie, myślę, że, że, że to po prostu ludzie chcą zmiany, tak, tak mi się wydaje. I, a po drugiej stronie, jak obserwowałem kampanię Prawa i Sprawiedliwości, raczej była demobilizacja wyborców. Więc to mi podpowiada, że jednak piętnastego października więcej osób pójdzie zagłosować na Koalicję Obywatelską, w ogóle na opozycję, a mniej osób pójdzie zagłosować na Prawo i Sprawiedliwość.
Panie pośle, chyba nigdy w kampanii wcześniej nie było tyle tematów związanych z polityką międzynarodową i z bezpieczeństwem jak obecnie.
To prawda. To prawda. Pierwszy raz jest taka, no może w latach dziewięćdziesiątych, kiedy mieliśmy przystąpić do Unii Europejskiej i do NATO, ale myślę, że po tamtych latach to jest pierwsza taka kampania, gdzie ta polityka, taka duża polityka międzynarodowa weszła w tą kampanię tak na dobre i cały czas prawie była głównym tematem.
Przejmiecie władzę <clears throat> już za kilka dni. Wpuścicie migrantów?
To nieprawda. Znaczy właśnie chciałem tu wszystkim powiedzieć, że to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, to, to, to jest kłamstwo. Dlaczego? Po pierwsze, sam Morawiecki, premier polskiego rządu, Przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości wynegocjował przecież w Unii Europejskiej odpowiedni zapis. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest artykuł czterdzieści cztery A i czterdzieści cztery F A. Tu mogę się pomylić, ale to wybaczcie proszę. Który mówi, kraje, które zaangażowały się w przyjęcie uchodźców, nie muszą przyjmować migrantów. No i przecież Polska jest liderem, jeżeli chodzi o pomoc osobom, które uciekały z Ukrainy. Przecież przyjęliśmy nawet tutaj w Szczecinie, w Zachodniopomorskim, przecież tysiące ludzi, którzy do dzisiaj tutaj są. Więc PiS mówi absolutnie nieprawdę, nie ma takiego zagrożenia, nikt nie będzie otwierał szeroko drzwi, ale z drugiej strony PiS zachowuje się jeszcze jak taka partia bardzo tak, no tak nie fair, powiem już najdelikatniej, szukam delikatnego słowa, nie w porządku. Żeby nie powiedzieć, że, że to trąci hipokryzją, bo z jednej strony mówi, nie wpuszczamy, bo to źli ludzie, już nie przypominam, co mówił Kaczyński o jakichś chorobach przynoszonych przez tych ludzi, ale potem się okazuje, że sto trzydzieści sześć tysięcy osób przyjeżdża do Polski z różnych krajów, też muzułmańskich, i wszystko jest dobrze wtedy. No.
Panie pośle, w goleniowskiej strefie gospodarczej, przemysłowej połowa pracowników to są, to są ludzie z zagranicy.
No ale oczywiście, dlatego my mówimy mądra polityka migracyjna. Mądra, a nie straszenie ludzi, a nie mówienie im nieprawdy. A z drugiej strony okazuje się, że największą aferą po dziewięćdziesiątym roku jest afera wizowa, gdzie polski rząd, a tak naprawdę jego przedstawiciele, no po prostu za pieniądze wydawali lewe wizy. I, i to, to jest, to jest straszne.
Czy Polacy mogą się czuć bezpiecznie, kiedy dwaj najważniejsi dowódcy Wojska Polskiego na finiszu kampanii podają się do dymisji?
Nie. Nie dlatego, że na finiszu kampanii. Nie. To jest e, chyba sytuacja, której do tej pory w Polsce nie było. I co jest ciekawe i co jest najważniejsze w tej sprawie, to są generałowie nominowani przez Prawo i Sprawiedliwość, do tego generałowie, którzy są bardzo mocno związani z NATO i z armiami sojuszniczymi. To byli generałowie, którzy z generałami czy z oficerami innych armii sojuszniczych bardzo blisko współpracowali. Nagle ich dymisja no, pokazuje, że coś w wojsku dzieje się złego. Znaczy Błaszczak o tym nie mówi, próbuje to PiS ukryć, co się dzieje w armii, ale widać, że, że do armii wkroczyła polityka, a to już jest bardzo niebezpieczne. Część ekspertów nawet porównuje to, że konflikty wewnętrzne, osłabienie armii, tak, wykorzystywanie armii i służb specjalnych czy służb wewnętrznych do rozgrywek politycznych, a tak się przecież stało, bo tak zrobił, tak zrobiło Prawo i Sprawiedliwość przecież w czasie tej kampanii, porównuje się do słabości Izraela i tego, co się dzieje dzisiaj na Bliskim Wschodzie.
Niektórzy mówią nieodpowiedzialność, strzelili focha.
No nie, no to nie w wojsku. Generałowie focha nie strzelają. Coś się musiało naprawdę wydarzyć. Mam nadzieję, że po piętnastego października, kiedy uda się wygrać wybory, będzie można to wyjaśnić. Powiadam jeszcze raz, To byli generałowie i to są generałowie, którzy cały czas byli w relacjach z państwami NATO. Tutaj moim zdaniem nie ma przypadków. Być może doszły jakieś informacje z, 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 od naszych sojuszników i dlatego oni złożyli taką rezygnację.
W Polsce jest około dwóch milionów Ukraińców. Właściwie nie wiadomo do końca ilu. Um, oni korzystają ze świadczeń zusu, z wielu innych udogodnień. Czy nas na to stać, panie pośle?
Na, na, na tym polega po, polityka migracyjna, o czym powiedziałem wcześniej. Odpowiedzialna, rozsądna i uczciwa dla wszystkich. Bo jeżeli przyjęliśmy bardzo dużo Ukraińców, i słusznie, no bo wojna i tak naprawdę oni zatrzymali wroga na swoim terytorium, to zobaczmy, my o tym mówiliśmy jako opozycja do rządu, że powinniśmy tak naprawdę, szukam też dobrego słowa teraz, żeby nikogo nie skrzywdzić, zobaczyć, jaki mamy potencjał w tych osobach, które przyjechały. Bo jeżeli na przykład brakuje w Polsce pedagogów i psychologów dziecięcych e, i oni by się nam przydali, to na, na pewno jestem przekonany, że wśród tych, którzy przyjechali, są i nauczycielki, i nauczyciele, i pedagodzy, i psycholodzy. Więc wystarczy niewielkie tak naprawdę, niewielka inwestycja państwa, żeby ich przeszkolić w języku, czy przystosować do naszych warunków i mamy lukę, którą musielibyśmy zapełnić przez lata, tak? I oni, by, oni już pracują, płacą składki zusowskie, płacą podatki u nas, tutaj mieszkają, wydają pieniądze, czyli jakby są w obiegu gospodarczym. Tego nie było. My nadaliśmy Ukraińcom numer PESEL, ale czy za tym coś poszło dalej, tak? Przecież mamy dzisiaj, nie tylko brakuje nam e, pedagogów czy psychologów, brakuje nam niemedycznych, e, niemedycznych pracowników szpitali, tak? Na pewno przecież tacy przyjechali również do nas. Błąd polskiego rządu polegał na tym, że myśmy przyjęli i wchłonęli na nasz rynek tych ludzi, ale nie potrafiliśmy ich zagospodarować. I uważam, że dzisiaj rolą polskiego rządu jest to, żeby jeżeli już mamy dzisiaj taki potencjał wykształconych ludzi, proszę zwrócić uwagę, że ci ludzie byli wykształceni w, na Ukrainie, też w dobrych uczelniach i my ich za darmo dostaliśmy. I spójrzmy na nich w ten sposób, że powinniśmy po prostu tą siłę, którą dostaliśmy z Ukrainy, po prostu dobrze spożytkować.
Polityka klimatyczna. Panie pośle, od kilku miesięcy nie można wymienić jednego pieca gazowego na inny tej starej generacji. Tylko trzeba zapłacić dużo więcej za nowy piec, na przykład kondensacyjny. Co pan na to?
Znaczy ja patrzę na PiS i mam takie wrażenie, że oni mają jakąś alergię na ochronę środowiska. Naprawdę. Znaczy, cokolwiek nie, nie wiąże się z ochroną środowiska, dla nich jest złe albo niedobre. Wszystkie dane mówią jedno w Polsce. Naprawdę, na które dane nie spojrzymy, przez które ośrodki nie są badane. W ciągu roku przez zanieczyszczony klimat ginie w, w Polsce jedno małe miasteczko.
To jest kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Różne są te statystyki, od trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy, ale to, to, to jest wielkość jednego małego miasta. I tyle ludzi przez to ginie w Polsce, umiera na różnego rodzaju choroby z tym związane. Więc jeżeli dzisiaj tak, Unia Europejska chce dać na to pieniądze, my musimy tak naprawdę przeprowadzić tą transformację, bo za chwilę będziemy wydawać jeszcze więcej pieniędzy na leczenie tych ludzi. Bo łatwiej dzisiaj, jeżeli Pan mówi o wymianie pieca, łatwiej dzisiaj zainwestować w wymianę pieca, niż leczyć komuś płuca.
Panie pośle, ale między miastami wielkości Myśliborza, wiele jest takich miast, nie ma w tej chwili stałej komunikacji. Polikwidowano linie kolejowe i w tym momencie z konieczności mieszkańcy korzystają ze swoich samochodów.
Prawda? Ale, ale prawda, tylko, ale tylko jeszcze raz mówię, no a gdzie jest sławetny program P K S-ów Prawa i Sprawiedliwości?
Stać ich będzie na wymianę samochodów na elektryczne?
Przecież myśmy się domagali, aby nie było w, w kraju wykluczenia komunikacyjnego. Sam przecież lobbowałem za tym, żeby rozbudować sieci kolejowe i budować i remontować stare perony. Nawet część mi się udało za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Nie chcę mówić, że to tylko moja zasługa, ale monitowałem w tej sprawie. Druga rzecz, mamy takie miasto właśnie jak Myślibórz, Dębno, Pyrzyce. No, trasa kolejowa aż, aż się tam po, potrzeba. Nie ma tego. PiS się chwalił, będą do każdej najmniejszej miejscowości dojeżdżały specjalne autobusy. No i gdzie są te autobusy, pytam.
Panie pośle, kiedy pan zezłomuje swój samochód spalinowy?
Ja już nie mam samochodu.
Aha.
Tak się zdarzyło, że jestem bez samochodu teraz. <laughs> Więc na razie nie mam takich planów, żeby... Jestem dzisiaj, tu przejechałem też komunikacją miejską.
Panie pośle, zmiana traktatów Unii. Czy taka wizja, że Polska zarządzana będzie przez administrację brukselską, jest realna?
Nie jest to też kolejna, kolejna taka teoria, którą głosi Prawo i Sprawiedliwość. I martwi mnie w ogóle to, co dzieje się, jeżeli chodzi o relacje Polska-Unia Europejska. W sensie, nie Polska, źle powiedziałem, rząd PiSu i Unia Europejska. Bo jeżeli, ja byłem w zeszłym roku w, Unii, w Wielkiej Brytanii i jak rozmawiałem z moimi znajomymi, którzy opowiadali mi, jak przed Brexitem wszystko to się działo, to jak wypisz, wymaluj scenariusz jak w Polsce. Znaczy władza zniechęca do Unii Europejskiej, mówi, że tutaj jacyś urzędnicy będą nami zarządzali, że w ogóle coś strasznego. No i Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, potem po, po pół roku się zorientowali, że to był największy błąd w dziejach tego kraju. I, i mam takie wrażenie, że, że w Polsce jest to samo, że PiS mówi tak, to jest źle, tamto jest źle, tu się nie poddamy, temu się nie zrobimy, a przecież nic tak naprawdę złego się nie dzieje.
<clears throat> Na pewno.
No na pewno.
A naciski Niemców, jeśli chodzi o infrastrukturę energetyczną, transportową w naszym województwie?
Ale, ale, ale jakie naciski? Znaczy ja nigdy czegoś takiego nie słyszałem.
Mam na...
Mamy elektrownię, ale, ale mamy elektrownię Dolna Odra.
O torze wodnym nie słyszał pan?
Trzeba ją modernizować, bo ona jest tutaj strategiczna i potrzeba. Mamy port Szczecin-Świnoujście, który powinien być zmodernizowany, rozbudowany i powinien być portem strategicznym w kontekście choćby wojny na Ukrainie, tak? No bo gdyby doszło do konfliktu z Rosją, to wiadomo, że Gdański zostaje wyłączony, jest, jest nasz, więc jakby to też jakby zyskujemy na... No, zbudowaliśmy gazoport. No, czy ktoś <laughs> protestował w Niemczech, że budujemy gazoport i uzależniamy się od, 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 od dostaw gazu? Mamy wejście przecież Baltic Pipe, tak? No, ja nie, nie słyszałem. Więcej wiem, że do tej pory dochodziło do wymiany na interkonektorach, jeżeli chodzi o Niemcy i Polskę, jeżeli chodzi o naszą energię, więc ja nie wiem, jakie tutaj chodzi naciski. No.
To mnie pan uspokoił. Panie pośle, a co z odrzańską drogą wodną? Tutaj jednak z zachodu płyną negatywne sygnały.
No ale bo to trzeba dobrze umieć zrobić. Znaczy o, o rzece Odrze, ja, ja już pamiętam, jak był taki kiedyś plan na początku dwutysięcznych lat, że była Odra, program Odra dwa tysiące sześć chyba, tak? Jakoś żadnej ekipie rządowej nie udało się go zrealizować, ale może w końcu trzeba go zrealizować. Znaczy mamy rzekę Odrę i teraz pytanie, co my od tej rzeki chcemy? Znaczy oprócz tego, żeby była czysta, tak? No, bo to jest dla nas najważniejsze. Czego my chcemy? Czy ona powinna być, nie wiem, bardziej turystyczna? Czy ona powinna być bardziej, nie wiem, transportowa na przykład, tak, żeby transportować różnego rodzaju towary z północy na południe. Ja mówiąc szczerze, na tym się nie znam, więc nie, nie mam już wyrobionego poglądu. Ale jak na przykład jeżdżę po naszym okręgu wyborczym, to mam takie wrażenie, że gdyby zainwestować trochę pieniędzy właśnie w tą żeglowność Odry, ale taką turystyczną, to tutaj naprawdę ludzie by zarabiali olbrzymie pieniądze. Mamy przepiękne tereny, cudowne miejsca, cudowne już w wielu miejscach zrobione nabrzeża przez burmistrzów czy, czy wójtów, no bo każdy chce coś po sobie pozostawić. No zobaczmy, co się w Gryfinie wydarzyło. No piękne miejsce, no i co z tego?
Panie pośle, na koniec mam nadzieję, że tak się nie stanie, ale być może pan się zdenerwuje, bo <laughs> pochwalę <clears throat> władzę.
Proszę chwalić.
Ostatnie osiem lat to pasmo sukcesów gospodarczych województwa. Dzisiaj się dowiedzieliśmy, że doceniono województwo za inwestycje, Świnoujście odbiera nagrody, doceniono miejscowości nad morzem, infrastruktura jest coraz lepsza, inwestycje w energetykę, polimery, nowa elektrownia właściwie w Dolnej Odrze. Jak pan to skomentuje? Po latach zastoju jednak coś się udało. Nie mówię już o tunelu w Świnoujściu.
No to od tunelu zacznę. Ja oczywiście umiem pochwalić tam, gdzie ktoś zrobił dobrze, ale zacznijmy od tunelu. No tu akurat nie ma za co chwalić władzę, bo to są pieniądze Unii Europejskiej. A końcówka tych pieniędzy, czyli tego, czego zabrakło, jeżeli chodzi o sto procent finansowania, to jest to Świnoujście. Więc tutaj rząd jakby tylko przełożył kupkę, <laughs> tak, z jednej strony na drugą. Więc to, to jest tak naprawdę zasługa prezydenta miasta Świnoujście, a nie rządu Prawa i Sprawiedliwości. To bardzo dobrze też, że Prawo i Sprawiedliwość dokończyło inwestycje drogowe, no bo szóstka budowała się jeszcze za rządów Platformy Obywatelskiej i trójka tak samo. No i te, te inwestycje zostały rozpoczęte, zaplanowane i rozpoczęte i one się teraz kończą. I super, no bym się zdziwił, gdyby PiS to zatrzymał. No ale też Zwróćmy uwagę na to, że tu bardzo dużo zrobili samorządowcy jednak. No bo jak spojrzymy choćby na inwestycję, która jest obok nas, niedaleko, nad Odrą, czyli to centrum morskie, które wybudowaliśmy w Szczecinie, no to zasługa samorządu, samorządu województwa, czyli Olgierda, marszałka Olgierda Geblewicza. Spojrzymy na Teatr Polski, Olgierd Geblewicz, marszałek województwa zachodniopomorskiego. Więc naprawdę tu dzisiaj moim zdaniem bardziej nagroda, czy bardziej e, pochwała należy się nie tyle rządzącym, no bo oni przekazywali pieniądze z programów unijnych, ale bardziej samorządowcom, bo to oni, i na tym też polegał samorząd, bo oni dokładnie wiedzą, tak jak na przykład jest wójt gminy Świerzno, który też w tych grantach brał udział, pokazywał mi inwestycje, no to on jako wójt wie dokładnie, którą drogę trzeba jak najszybciej wyremontować, którą drogę, drogę zbudować. Natomiast, tak jak mówię, no, rząd, jeżeli coś robi dobrze, oczywiście też pochwalę. Polimery oczywiście, tak, zgadzam się, to jest ważna inwestycja, ale z drugiej strony na przykład mówiliśmy o peronach, no, krzyczałem o tym, żeby remontować te perony, no, ale część inwestycji się zaczęła i stanęła w miejscu. I do tej pory nie są skończone.
Panie pośle, jaką wizję województwa ma Koalicja Obywatelska?
Po pierwsze, to jest miejsce, które jeszcze do tej pory nie wykorzystywało, nie wykorzystało swojego potencjału turystycznego. My mamy coś, co jest unikalne, moim zdaniem, na skalę naszego kraju, ponieważ mamy i przepiękne Pojezierze Drawskie, a za chwilę mamy morze. Coś, co możemy bardzo szybko połączyć, do tego jeszcze szlaki, na przykład jeżeli ktoś uwielbia spływy kajakowe. Więc ten potencjał moim zdaniem musimy i, i wykorzystać, bardziej roz, rozreklamować jeszcze nasz, nasz region, bardziej go przedstawić Polkom i Polakom jako coś ciekawego, żeby jednak tu przyjechać, oczywiście nie, nie, nie odbierać tam chleba Mazurom, ale zaprosić do nas. Więc to jest rzecz pierwsza. Druga rzecz to jest potencjał gospodarczy. Mam też takie wrażenie, że my cały czas, a to już bardziej dzisiaj rządzący powinni zrobić, czyli to powinny być pieniądze i inwestycje rządowe. Mamy dziś e, otóż taką sytuację, że jest wojna, więc możemy stać się tak naprawdę strategicznym miejscem. Po pierwsze blisko Berlina, blisko Skandynawii, blisko Danii. Mamy port Szczecin-Świnoujście, więc dzisiaj tak, wybudować musimy koniecznie S dziesięć, bo ona nam jest potrzebna turystycznie i gospodarczo, ale też w razie czego bezpieczeństwo, jeżeli doszłoby do, do konfliktu zbrojnego. Po drugie, dokończyć szybko infrastrukturalne inwestycje drogowe, no i poszukać inwestorów. Dziś tych inwestorów na świecie jest bardzo dużo, szukają nowego miejsca. Udało nam się ściągnąć takie firmy jak Amazon czy Zalando, ale można dzisiaj na przykład rozmawiać z gigantami. No skoro kupujemy broń na przykład w, w Korei, no to rozmawiajmy z gigantami, żeby na przykład swoje fabryki, mówię o, o gigantach elektronicznych, na przykład budowali tutaj, a nie w Wielkopolsce, tak? Więc ten potencjał gospodarczy możemy tu absolutnie, absolutnie wykorzystać, ale też możemy stać się takim miejscem na przykład, które jest takim wyspecjalizowanym. No, robimy już śmigła do wiatraków, to może pójść w tą stronę i budować taką, właśnie takie zaplecze dla takich firm, które będą budowały sprzęt dla energii odnawialnej.
Panie pośle, ostatnie pytanie. Tak wiele Koalicja Obywatelska mówi na temat wolności słowa, propagandy, cenzury w mediach. Co się wydarzy, jeżeli zakładamy, że tak się stanie, a opozycja przejmie władzę? Z T V P Info, z T V P, z mediami w ogóle.
No musi. No media, media centralne, media publiczne muszą się zmienić. No ja sam byłem ostatnio przykładem, że jestem w programie w telewizji polskiej i nagle przerywam, mówię, mówię, mówię i przerywa mi prowadząca, żeby pokazać, jak premier kupuje ciastko w piekarni. No, no to, to chyba nie na tym polega wolność słowa. Ale żeby nie mówić tylko o mediach publicznych, my z, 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 zrobiliśmy pierwszą część debaty na temat lokalnych mediów w Senacie dotyczącą tylko telewizji. No, dzisiaj Kurier też już ma telewizję, więc spokojnie mógłby z takiego programu korzystać. O co chodzi? Chodzi o to, żeby oprócz telewizji publicznej, radia publicznego zbudować, nie mamy tu jeszcze do końca pomysłu. Przyglądamy się różnym krajom, jak to jest, ale zróbmy taki fundusz misji publicznej. Czyli na przykład Kurier Szczeciński, który ma swoją telewizję, może tego funduszu wystąpić ze swoim projektem i na przykład dostać na taki całoroczny program, nie wiem, milion czy dwa miliony złotych. Tak? Bo dzisiaj my tutaj, przy tym stoliku, przy kawie, tak naprawdę robimy misję publiczną, tak? No bo pan rozmawia z politykiem dzisiaj koalicji, wczoraj PiSu, przedwczoraj Trzeciej Drogi i tak dalej. To jest misja publiczna dzisiaj Kuriera Szczecińskiego. To dlaczego mielibyście z takich pieniędzy nie skorzystać, tak? I myślę, że właśnie zbudowanie takiego funduszu dla mediów lokalnych to jest coś, co po, po pierwsze pokazuje, że jest wolność słowa, dywersyfikuje tak naprawdę tą informację, tak? Czyli nie ma dzisiaj nikogo, kto by zarządzał tak naprawdę jedną informacją. To też oczywiście z takiego funduszu mogą skorzystać media oczywiście prywatne, bo mają do tego absolutnie prawo. Myślę tutaj na przykład o Polsacie czy T V N, proszę bardzo. Więc chcemy, z, z telewizjami już rozmawialiśmy, udało nam się już pod koniec kampanii, pod koniec kadencji, przepraszam, porozmawiać. Chcielibyśmy zaprosić też radia i, i gazety, żeby porozmawiać, żeby właśnie wspierać tak naprawdę lokalne, lokalne media, bo one są dzisiaj moim zdaniem bardzo ważne. Tak jak zobaczcie, jak się zmieniła telewizja. Kiedyś były programy główne i byliśmy jedynka, dwójka, T V i tak dalej, a dzisiaj jest pełno programów tematycznych. Ludzie już szukają czegoś tylko dla siebie. I moim zdaniem media lokalne są czymś takim, że właśnie ludzie chcą wiedzieć, co się dzieje tutaj u sąsiada za płotem, na drugiej stronie ulicy, tak? Co się wydarzyło, dlaczego tam stała karetka, dlaczego tam się zapaliło. Bo wszystkie, jakby chcieliby zobaczyć, co się dzieje na świecie, to w telewizji polskiej, w T V N, w Polsacie się dowiemy, że w Izraelu jest wojna. Prawda? Ale jak się tramwaj w Szczecinie wykolei, no to już w T V N nie zobaczymy.
Panie pośle, mam nadzieję, że jedna propaganda nie zastąpi drugą.
Tak na pewno nie będzie.
Dziękuję, panie pośle, że przyjął pan nasze zaproszenie.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, życzę i do zobaczenia.